Bardzo dziękuję. Ta konstrukcja jest świeża, a zresztą jutro też będziemy słuchać głosu tego dzwonu. Jutro w chwili, kiedy zostanie Jan Paweł drugi ogłoszony jako święty. Chcę wam tylko powiedzieć, będę o tym jeszcze kiedyś mówił na pewno, że ten dzwon urodził się w tym samym czasie, co słynny już na całą Polskę dzwon w katedrze wawelskiej, też noszący imię Jan Paweł drugi. I ten dzwon y, wisiał na belce, y, która jest, w którą jest wyposażony dzwon, dzwon wawelski. A y, kampanolog, który przyjechał specjalnie z Czech, y, badał dźwięki tych obu dzwonów i określił je jako znakomite. Odmówmy teraz Anioł Pański, łącząc się z Ojcem Świętym. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja służebnica Pańska. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
Zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać serca nasze, abyś za zwiastowaniem anielskim poznawszy wcielenie Chrystusa Syna Twego, zostali przez Niego doprowadzeni do chwały zmartwychwstania, przez tegoż Chrystusa Pana naszego.
Amen.
A dusze wiernych zmarłych, przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Halo? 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 Panie Janie, czy ja tak mogę się do Pana zwracać? Proszę mi powiedzieć, czy było słychać wszystko?
To, to.
Tak. No to bardzo się cieszę.
Ja, ja to wszystko wiem, bardzo się, bardzo się cieszę, że mogłam w ten sposób.
Dominik, Dominik, robimy sobie zdjęcie. No to co, o dziewiątej, tak?
No.
Dobra.
Stań sobie tam, dojdź do tego. Znaczy to film nakręcę.
A to chodź, podda się ze mną.
Bo nawet nie masz tego liczenia, wiesz o co chodzi. Tylko mi dałeś te dwa, a reszty nie ma. I po prostu tam, gdzie, gdzie Bartek będzie, gdzie my, wiesz o co chodzi, żebyś mi na ten drive grał.
A czemu się, a się przemieniłaś?
O. No, potrzeba ci ja. Ciocią. Idziemy.
Ale
Z Klaudią?
Zrobisz nam zdjęcie?
Tylko tam to, to ci podciągniemy. Podciągnąć ją tam? Dasz sobie radę?
Dam sobie radę.
Tak, tego to ci dam.
Wojciech, zrób nam zdjęcie, proszę.
Z Klaudią, bo to Klaudia, bo to są dwie te. Ja mam, no bo Basia porwała mi to. Klaudę. No. Poczekaj, bo z tyłu jest ten. Nie, poczekaj.